Ruta Czaplińska Ewa urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Janowicach. Pochodziła z rodziny ziemiańskiej. Maturę zdała w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Następnie podjęła studia na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Fizyki. Udało jej się ukończyć kurs radiotechniki i radiotelegrafii. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego przeniosła się do Łodzi, gdzie rozpoczęła studia w tamtejszym oddziale Szkoły Głównej Handlowej. W czerwcu czterdziestego piątego roku włączyła się w niepodległościową działalność antykomunistyczną. Została członkiem Komendy Głównej Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, gdzie pełniła funkcję szefa Wydziału Łączności. piątego kwietnia czterdziestego szóstego roku została aresztowana w Łodzi przez U B. Po dziewiętnastomiesięcznym śledztwie trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku została skazana w Warszawie na karę dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Rozmowy przez ścianę. To już osobny gatunek. Ściana. Ja na przykład jak z moim kolegą rozmawiałam, to doskonale wyczuwałam na przykład nastrój. Przez sposób stukania człowiek wyczuwał nastrój tego drugiego człowieka. Od razu to człowiek czuł.
Była więziona kolejno w siedzibie Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, w więzieniu na Mokotowie, w Fordonie, Inowrocławiu i ponownie w Fordonie. Zwolniona została piątego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Podjęła studia na Wydziale Biologii Uniwersytetu Łódzkiego, które ukończyła na Uniwersytecie Wrocławskim. W listopadzie dwa tysiące siódmego roku za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej oraz działalność kombatancką i społeczną została odznaczona Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Zmarła dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące ósmego roku we Wrocławiu. Mimo doznanych represji i przeciwności losu, nigdy nie utraciła wiary w Boga i ludzi.
Danuta Siedzikówna Inka urodziła się trzeciego września tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku we wsi Guszczewina. Była córką leśnika. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku jej ojciec, jako urzędnik państwowy, został aresztowany i wywieziony na Syberię. Opuścił Z S R R wraz z armią Andersa, lecz zmarł w Teheranie jako komendant obozu dla polskich uchodźców. Matka Danuty włączyła się do działalności konspiracyjnej, za co została aresztowana i zgładzona przez gestapo w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Danuta Siedzikówna miała piętnaście lat, gdy ostatni raz widziała matkę w szpitalu w Białymstoku, skatowaną przez gestapo. Inka wraz z siostrą postanowiły pójść w ślady matki i dołączyły do A K. Danuta pełniła funkcję łączniczki pracującej w nadleśnictwie w Narewce. Być może na tym zakończyłaby się jej działalność w A K, lecz w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego została aresztowana przez Urząd Bezpieczeństwa za kontakty z oddziałami A K. Wkrótce po aresztowaniu została brawurowo odbita z rąk komunistów przez oddział piątej Brygady Wileńskiej dowodzonej przez znanego żołnierza wyklętego majora Łupaszkę. Nie mając wielkiego wyboru, została sanitariuszką w jednym ze szwadronów. Wraz ze swoim oddziałem przeniosła się na Pomorze, gdzie uczestniczyła w akcjach bojowych, napadach na posterunki i patrole U B, milicji i K B W. Została aresztowana w Gdańsku dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku po zadenuncjowaniu przez koleżankę. Mimo brutalnego śledztwa nie zdradziła żadnych informacji o swych współtowarzyszach. Odmówiła jakiejkolwiek współpracy i nie zdecydowała się nawet podpisać listu do prezydenta Bieruta z prośbą o łaskę, do końca deklarując, że walczyła o słuszną sprawę. W przesłanym siostrom Halinie i Jadwidze Mikołajewskim z Gdańska grypsie z więzienia Danka napisała: Jest mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Egzekucja przez rozstrzelanie odbyła się dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, na sześć dni przed jej osiemnastymi urodzinami. Wyrok ten stał się symbolem brutalności komunistycznych sądów. Jej grób znajduje się na cmentarzu garnizonowym przy ulicy Giełguda w Gdańsku.
Nazywam się Amelia Malina. Jestem uczennicą drugiego liceum imienia Emilii Plater w Sosnowcu. Historia jest jednym z moich ulubionych przedmiotów. Jednak tematem żołnierzy wyklętych zainteresowałam się mocniej stosunkowo niedawno. Impulsem do tego stało się dla mnie niezwykłe spotkanie ze świętej pamięci Tadeuszem Bieńkowiczem, pseudonim Rączy, generałem Wojska Polskiego, który także był żołnierzem wyklętym. Podczas biegu niepodległości w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Warszawie miałam zaszczyt wręczyć generałowi własny medal zdobyty w biegu. Ta wzruszająca chwila, której nigdy nie zapomnę, sprawiła, że zainteresowałam się biografią nie tylko generała, ale i wielu żołnierzy wyklętych, bohaterów z krwi i kości. Wśród nich wszystkich historie życia dwóch kobiet omówionych tu w filmie dotknęły mnie najmocniej i poruszyły bardzo głęboko. Bohaterki takie jak Inka i Ewa są tak niezwykle imponujące i silne, że nie sposób przejść obok ich biografii obojętnie. Dla młodzieży mojego pokolenia to znakomity wzór bohaterstwa i wspaniały przykład patriotyzmu. Najlepsza lekcja, czym jest honor.